Siemaneczko, ja jestem Hasiek, dzisiaj gramy na serwerze w CS 1.6 i ze mną jest.
35 wychodzę, więc zaraz.
No wiem, ze mną jest. No kurde, nie odezwie się, warzywko.pl, dzisiaj gramy, no jak już mówiłem, w CS-a.
Mhm.
Ej, jestem chyba z tobą, nie jestem z Nachosem.
Mhm, dobra. Czemu?
Będzie to krótki odcinek z racji na to, że no czasu jest mało i no... Tyle tylko powiem. <laughs> Nie! Wziąłem, z auga, z auga!
Mhm.
O, ale ty Bartigol jest słaby. Ej, ja cię słyszę. Idziesz shortem, czy...
Dobra.
Patryk?
Mhm. Rozumiem.
Patryk!
Dobra. Dobra. No pa.
No, świetnie. No, pa.
Żyję?
Głupku, ja tu już nagrywanie zacząłem, a ty tam sobie gadasz i widzisz, i nawet się nie przywitałeś, musiałem się za ciebie przywitać i za ciebie.
Jestem!
<laughs>
Siema! Z tej strony Warzywko, a ja jestem głupi mawkiem. Ja to miał tłumik na USB.
Cała prawda o warzywko.pl. No. <laughs>
Zamknij ryj! Tak,
Odcinek będzie krótki, jak już mówiłem. <laughs>
Ponieważ wtedy nie zaczął nagrywać głosu.
Ciulu! Ciulu! Aha, no, można by... No, nie zacząłem nagrywać głosu, ale ciebie było słychać, tylko mnie nie było słychać. Ale okej, ile masz FPS-ów przy nagrywaniu Bandicamem?
Dużo. Dużo. Praktycznie nic mi nie zabiera. Znowu na B zaplantowaliście?
Tak.
No ja walę, mówimy ciule tylko A.
Który się włączyłem mikrofon?
Na K.
Ciule! Tylko na A gramy!
To wy macie bombę, więc wiecie. A ja kurde jestem gównem. Była paka tylko A, bo bany będą. Tylko A paka dobry ban.
<laughs>
Chyba gramy z adminem, bo grozi banem.
Ej, my to ustawiliśmy, ale okej, niech i będzie. I ja idę na B zobaczyć, kto się nie posłucha.
Na czas się nie posłuchaj, gówno.
Bo nachos to jest taki nachos, który się macza w ketchupie. No, is planting the bomb, tylko że na A czy na B?
Na B.
No co za gówno, ja idę go zabić sam, chociaż jestem z nim w drużynie, no ale idę go zabić.
Oju!
Zabiłeś nachosa! I ty jesteś na B wtedy, tak?
Na A.
Co za mendo, jasne, że tak. Kurde, idę na B.
No nie wierzę, że ja cię nie zabiłem, że ci zadałem 93. My god, wiedziałem.
Wziąłem cię za auga.
Kurde, czemu ty to używasz? To poniekąd wy ciągle chodzicie B.
To ty im, kurde, powiedz, żeby przestali chodzić B i tyle.
Przeżyłem!
Aaaa, naczosek.
To złamanie.
Dobry nachos. Trzeba być ze mną w teamie, żeby mieć. To jest mój, czy to jest jakiś inny? To nie jest mój. Dobra, to jest mój, dobra. <laughs> Ogółem oni wszyscy są na B. Zabiłem Bartigola.
Kurde, czemu ty używasz tej broni?
No bo on ma fajny celownik.
Wiem, ale to właśnie jest złe, bo wtedy jest ten celownik, a
Dobra, gramy ostatni raz, Patryk, i kończymy.
to wtedy może, kurde, weź nowy odcinek nagramy po szkole, będzie więcej czasu. Bo ten odcinek będzie trwał, nie wiem, chyba 2 minuty.
No to i tak rzucimy, no co? Zabili mnie ciperki. Dobra, to siemanko wam wszystkim. My już kończymy. Kanał Patryka będzie w opisie. Na razie.